Dzień dobry, z tej strony Agnieszka Szefer. Dzisiaj przed nami taki krótki filmik o tym, jak uczyć online, jak nauczyciele mogą uczyć online. Będzie to mini przewodnik dla tych z nas, którzy jako edukatorzy, nauczyciele nie mogą prowadzić jak dotychczas lekcji w szkole czy w innych placówkach oświatowych. Jesteśmy zmuszeni do przejścia do chmury, do części online, do tego świata online. Zostały nam podane różne strony internetowe i przykłady aplikacji, które mogą być wykorzystane właśnie pod takie nauczanie zdalne. Aczkolwiek wielu nauczycieli, którzy do tej pory na stałe nie korzystali właśnie z T I K-ów, albo ci, którzy korzystali, zastanawiają się, które narzędzia szczególnie by się tutaj sprawdziły w tej, w tej komunikacji z naszymi uczniami. Ten filmik jest po to, żeby rozpocząć cykl takich pięciu narzędzi, które wręcz uważam jak najszybciej można wdrożyć. Nakład pracy nie będzie taki duży, nie będzie praktycznie taki, jakby się to wydawało, że, że dużo pracy przed nami, a będzie na tyle, mam nadzieję, atrakcyjny i zachęcający dla uczniów, że ten czas, który jesteśmy zmuszeni spędzić w domu, będzie czasem niestraconym, ale będzie czasem dobrze spożytkowanym. Nauczyciele zastanawiają się, w jaki sposób, skąd mogą brać informacje, ale też jak się nimi dzielić, to znaczy jakie platformy mogą być wykorzystywane do zamieszczania takich treści, no i jak później skontrolować, sprawdzić, co uczniowie przyswoili, co zrozumieli w postaci testów, zadań domowych. Tutaj też będzie kilka propozycji na to, aczkolwiek będą to wybrane. Zależy mi na tym, żeby to było takie kompendium wiedzy, taki mini przewodnik z wybranymi narzędziami dla tych, którzy nie mieli do czynienia za bardzo z T I K-iem, albo tych, którzy mieli, ale zastanawiają się, które narzędzia wybrać na ten moment. Tak naprawdę nie wiemy, jak długo będziemy zmuszeni do przejścia do tej wersji online, dwa tygodnie, może więcej, tutaj nikt z nas nie jest w stanie przewidzieć, ile to będzie trwało, natomiast no, za, za takie działania ad hoc muszą być podjęte już teraz. Dlatego jak szybko wprowadzić te narzędzia, w jaki sposób najprościej już móc działać i, i tak, żeby też uczniowie chętnie do tego skorzystali. Być może z racji tego, że jest to może niekomfortowe dla nas wszystkich, ale być może z takiej potrzeby czasów będziemy zmuszeni do zastosowania tych T I K-ów i kto wie, może wielu z nas przekona się, że jest to rzecz warta do wprowadzenia na co dzień później już w dalszym, w dalszej naszej pracy. Na pewno to, czego będziemy potrzebować, to ciekawe strony internetowe wybrane przez nas. Mogą to być różne artykuły, filmiki edukacyjne, materiały, e-podręczniki. Tutaj wiele stron jest dostępnych właśnie jako te listy do nauczania, natomiast nauczyciele najczęściej się zastanawiają, jak ja to mam później uczniom podać. Wiele szkół już ma dzisiaj dzienniki elektroniczne i faktycznie jest to dobre rozwiązanie, przychodzą te wiadomości do do rodzica, do ucznia. Natomiast jak mamy patrzeć perspektywicznie i tych zadań coraz ma być więcej, te dni się będą też gromadzić, będzie potrzeba w jednym miejscu skolekcjonowania takiej bazy do uczenia się, gdzie uczeń może będzie, będzie chciał wrócić nawet do tej bazy sprzed kilku dni. Dobrze jest je, mieć jedno miejsce, w którym takie rzeczy będziemy gromadzić i będziemy się nimi dzielić. I w tym przypadku bardzo takim sprawdzonym, dobrym przykładem na aplikację, oprócz oczywiście jakichś chmur, Google Dysku czy grupy na Facebooku. Nie wszyscy nauczyciele są przekonani do takiej formy pracy, może, może nie są albo są, są, mają wątpliwości. Coś, co się zawsze sprawdzi, to Padlet, stary dobry Padlet, dzielenie się materiałami z uczniami i tutaj bardzo serdecznie to polecam. Będzie to tworzenie takiej tablicy korkowej w chmurze, do czego też zachęcam. Już w tym momencie można wejść na stronę internetową padlet, padlet kropka com, strona internetowa padlet kropka com. Pojawi się taka strona, osoby, które nie mają konta, mogą dać zarejestruj się, tutaj na różowym przycisku można też dla tych, którzy mają konto, już byli na jakichś szkoleniach, a może już yy, konto zakładali, ale nie pamiętali, jak to, jak to jest, jak to można wykorzystać, dajemy wtedy zaloguj się. Ja już konto mam, Państwo, którzy nie mają konta, dają zarejestruj się, wpisujemy tutaj, można skorzystać z tych wyżej, wyższych skrótów, ale najłatwiej jest tutaj wpisać e-mail, potem hasło, niech to będzie hasło jakieś wyjątkowe i dajemy po prostu zaloguj się bądź zarejestruj. Na takim padlecie możemy stworzyć trzy tablice. Dlaczego ja akurat go polecam przede wszystkim? Dlatego, że on ma dosyć prostą, ale atrakcyjną wersję wizualną. Będą rzeczy ładnie uporządkowane, będą kolory. Wiele platform typu Moodle, typu jakieś inne platformy szkolne czy maile sprawiają, że tych punktów do przejścia uczniów jest kilka, tworzenie jakichś kont, profili, to wszystko sprawia, że więcej aktywności uczeń musi po drodze przejść, przez to, na, przez co w kilku <laughs> miejscach może po prostu albo zrezygnować, albo się zniechęcić. Tu będzie prosta tablica korkowa, na której będziemy przyczepiać w internecie takie treści, o które nam chodzi. To, co jeszcze bardzo bym polecała, to w prawym górnym rogu jest taka kuleczka. Na samym początku warto jest zaktualizować swoje dane. Tutaj na koło zębate wejść będzie początkowo settings do, do ustawień i większość z nas będzie miało English, właśnie wersję polską. Będzie language, tutaj można wybrać z listy zamiast English będzie polski i to warto kliknąć. I to, co jeszcze warto na samym początku zrobić, to uprościć nazwę użytkownika. Pod adresem e-mail będzie wpisana nazwa użytkownika, ta, która będzie zaciągnięta najprawdopodobniej właśnie z adresu mailowego. Tutaj to można usunąć i po prostu uprościć. Ja zawsze polecam nauczycielom, żeby wpisywali w tym miejscu swoje nazwiska, dlatego że uczeń doskonale wie, jak ma na nazwisko uczeń danego przedmiotu. Jeśli ktoś ma nazwisko bardziej takie popularne, to można wpisać wtedy łącznie imię i nazwisko, wtedy ta nazwa użytkownika być może nie będzie jeszcze za, za, zajęta. Ważne, to wszystko z małych liter plus bez spacji, bez kropek w międzyczasie, bez znaków polskich O, N, S, C, te znaki diakrytyczne muszą być wszystkie bez użycia takiego polskiego tych dodatkowych znaków. Ja tutaj wpiszę, e, uproszczę, jak już wcześniej było, natomiast to jest o tyle ważne, że każdy nasz Padlet, każda nasza strona internetowa będzie pod indywidualnym adresem. Zawsze będzie padlet kropka com ukośnik i tu będzie ta nazwa użytkownika, którą w to miejsce username, czyli nazwa użytkownika, piszemy. To jest o tyle ważne, że warto to dzieciom podyktować, tak nawet ze słuchu, nawet nam łatwiej to przypomnieć sobie i dzięki temu będziemy mogli nie tylko podsyłać linki, których nie jesteśmy w stanie podyktować, ale też będziemy mogli po prostu je wyartykułować. Daję update albo zaktualizuj, jeśli mamy wersję już polską, jeśli angielską będzie update, różowy przycisk i jeśli będziemy tutaj mieć komentarz zielony done albo gotowe, to ta nazwa użytkownika przeszła, jeśli nie, będziesz na czerwono, no to wtedy poprawiamy nazwę użytkownika taką, aż będzie dobra i indywidualna. Daję teraz lewy górny przycisk wstecz i tędy już mogę w prosty sposób na różowym przycisku dać make a Padlet, zrób Padlet, zależy czy ktoś już miał angielską. Zrób Padlet, wchodzę i tu od razu polecam zrezygnować z tych wcześniejszych. Mamy trzy takie tablice do zrobienia, więc od razu proponuję wziąć półkę na niebieski, tutaj zabarwione. Półka wybierz, dlatego że tu będziemy mieć takie nazwy kolumn, które będą mogły nam pomagać porządkować notatki na takiej tablicy, nazwijmy korkowej. Nie będzie tutaj wielkiego chaosu, tylko będzie to w jakiś sposób pogrupowane. Folderów tutaj tworzyć nie można, więc takie kategorie nam bardzo się przydadzą. Wychodzi nam teraz kolumna z lewej strony, to już jest ta strona, na której będziemy działać. W tytule można szybciutko wpisać na przykład swoją, swój przedmiot, który się prowadzi. Ja tutaj wpiszę przykładowo historię, opis, usuwamy to, co tutaj jest i wpisujemy powiedzmy materiały dydaktyczne. Hmm? Ikona. Tutaj możemy dać, kliknąć na brak i ikonę wybrać spośród tych obrazków, które są dostępne. Ja wezmę żarówkę i tutaj może jakiś komputer, bo tak będzie tematycznie. I na wysokości kolumny, tam gdzie jest strzałka w lewo, wciskam. Pod ikoną tak naprawdę jest najważniejsza rzecz na etapie ustawień tego danego padletu. Mamy adres. Zawsze naszym adresem będzie padlet kropka com ukośnik, nazwa użytkownika, to co wcześniej zmienialiśmy, może to być właśnie chociażby nazwisko nauczyciela, łamane przez i tutaj są znaki losowe. Te znaki losowe możemy wymazać i wpisać powiedzmy po taki historia, pięć czy sześć, taki Padlet będzie już jakoś brzmiał. Czyli edukacja wczesnoszkolna może wpisać E W, można wpisać polski cztery, matematyka siedem, to co akurat będzie nam w stanie, będziemy w stanie sobie przywołać. Zjeżdżam jeszcze niżej, obok jest tapeta, wchodzę na tę tapetę, daję pictures, czyli obrazy i tutaj mogę wybrać coś. Tak, powiedzmy takie tło, jeszcze raz wstecz, w lewo na tej kolumnie, tutaj na wysokości tapety i pozostałe rzeczy na razie zostawię, tutaj ich nie będę teraz omawiać. Prawy górny róg dalej. Chodzi o to, żeby jak najszybciej przejść przez te rzeczy minimum, żebyśmy mogli już zacząć działać. Klikam Start Posting i tutaj już mogę dodać nazwę kolumny. Wpiszę może teraz przykładowo treści do zapoznania się. To będzie coś, co uczniowie mają oglądnąć. Daję teraz dodaj kolumnę, mogę dać osobną kategorię, powiedzmy filmy. Będą tu filmy z YouTube'a, ale nie tylko. Mogę dodać kolumnę kolejną, klikam dodaj kolumnę i wpisuję ćwiczenia interaktywne. I tych kolumn można tworzyć więcej, więcej, więcej dalej, te padlety rosną zarówno wzdłuż i wszerz, można tego nieskończenie wiele tutaj dawać. I jedyne obostrzenia to są trzy tablice w ramach jednego konta, ale oczywiście zawsze kont można potworzyć więcej, każdy mail może mieć jedno konto, więc tych maili też możemy stworzyć więcej. Myślę, że spokojnie to wystarczy na naszą pracę z kilkoma klasami. Natomiast jakieś jeszcze ograniczenie to to, że jeśli będziemy wciągać duże pliki, jakieś PowerPointy z bardzo dużymi zdjęciami, to do dwudziestu pięciu megabajtów możemy wciągnąć nie więcej, wtedy taka, taka prezentacja nam się może nie wgrać, aczkolwiek najczęściej i tak to jest używane do linków do gromadzenia stron internetowych. Wchodzę teraz na treści do zapoznania się i powstały mi kuleczki z plusami, klikam na dany plus i pod tą kategorią mogę już wpisać na przykład na siedemnastego. Mhm. Napisz coś, zapoznaj się z treścią i wykonaj zadania. I tutaj możemy, po pierwsze, bo od lewej strony idąc, uaktywnić tę strzałkę do góry, to będzie sposób na załaduj, załaduj jakiś plik z tego komputera, na którym obecnie pracujemy i na pewno to jest ta opcja, która jest wszystkim znana z poczty mailowej, czyli chcemy dać załącznik, wtedy po kliknięciu załącznik otwiera nam się komputer i ten dysk, z którego wybieramy. Co możemy tutaj wybrać? Dokumenty P D F, dokumenty Worda, małe prezentacje PowerPoint, mogą to być zdjęcia, jakieś schematy, coś, co mamy u siebie w notatkach, w tym, co mamy na komputerze. Czyli jak to uruchomię, dajemy różowy pick file i wtedy otworzy nam się ten dysk komputera, który mamy, tam wtedy wybieramy dany, dany plik. Najczęstszą opcją to tutaj druga możliwość to link. To jest po prostu po uruchomieniu tego spinacza miejsce, w które będziemy wklejać stronę, o którą nam chodzi. I teraz istotna rzecz, to zostawiam, daję na plusie nową kartę i wpisuję powiedzmy e-podręczniki. To jest jedna z największych baz materiałów dydaktycznych, też właśnie tych rządowych, we współpracy z Unią Europejską, tutaj z funduszy było to tworzone, e-podręczniki kropka p l i to otwieramy. Na tej stronie będą wszystkie przedmioty oprócz języków obcych. Tutaj będą i historia, i W O S, język polski, matematyka, co akurat potrzeba. I będą to materiały, które już w sobie też mają różne formy przyswajania wiedzy. Po lewej stronie można wybrać e-podręczniki P O K L, można też na środku wpisać hasło, o które nam chodzi. Ja wolę tutaj przez e-podręczniki P O K L. Mhm. Jak to włączę, wybieram przedmiot. Tych przedmiotów tutaj jest tyle. W szkole podstawowej mam historia trzy. Wejdę na historię, na to środkowe. Teraz zupełnie dla, dla przykładu losowe. Chcę wybrać już konkretną stronę internetową. I pierwsza z nich, tutaj mamy cały spis treści, można to też dopasować. Są to, nie jest to konkretny prze-, podręcznik, jest, są to po prostu opracowane materiały w danych tematach, mniej więcej dopasowane właśnie pod, pod czas, kiedy się to realizuje. Reformy państwa w czasach Stanisława Augusta. I jak taka lekcja jest zbudowana? W tych e-podręcznikach jakiś schemat, tekst, rycina, obrazy, już jakieś zadania na rozgrzewkę, spadek znaczenia Rzeczpospolitej, tutaj jakieś też mapy, mogą być filmiki, mogą być już ćwiczenia podłączone. Tak naprawdę to jest bardzo mocno zróżnicowane, jest, są obrazy podłączone, widać, że tutaj się to też ładuje. W każdej chwili można to zaznaczyć przy ćwiczeniach. Jeśli jest źle, dziecko od razu wie, może sprawdzić, co jest dobrze i też to poprawić, jeśli jeszcze nie, jeśli jeszcze nie wie. I tak dalej, i tak dalej. Jeśli to jest dokładnie to, co chcielibyśmy przekazać dzieciom, taka lekcja może trwać piętnaście dwadzieścia minut do zapoznania się właśnie z tą jedną, jedną treścią. Zaznaczam link prawym przyciskiem, daj kopiuj albo kontrol C. Tutaj kopiuję, w historii w tym momencie wklejam. Wkleiłam link, daję zapiszę, znowu niestety tak to tłumaczy i w tym momencie mam już po odkliknięciu przeze mnie gotowy materiał. Mam do dzie-, dla dzieci do podania stronę internetową i już tutaj przywieszoną lekcję do zapoznania się i przyswojenia treści.
Co jeszcze mogę tutaj zrobić? Na plusie, teraz pod filmami tym razem, dodam post, znowu nowa e, notatka i robiłam wciąganie z dysku, robiłam link. Mogę teraz skorzystać jeszcze z takiego bardzo przyjaznego skrótu, taka lupa. Po uruchomieniu najczęściej wykorzystuje się tu dwie rzeczy. Przechodząc, klikając na images, to są zdjęcia, wpisuję tutaj Poniatowski i wskakują takie wyniki, które miałabym w Google Grafice. Czyli jest to wielki skrót, nie muszę przechodzić do przeglądarki Google'a, szukać, przechodzić, kopiuj obraz, adres obrazu i tak dalej, tylko po wpisaniu hasła daję Enter i już klikając mam to zdjęcie. Można poprosić dzieci o zanalizowanie y, takiego obrazu, opisanie, kto jest kim. Jeśli nie podoba mi się to, że włączyłam to w filmy, mogę przeciągnąć do innej kategorii i to będzie tutaj poniżej, więc w każdej chwili możemy te rzeczy jeszcze edytować, usuwać, także tutaj też jest szybka możliwość modyfikacji takiej tablicy. Wracając jeszcze na dodawanie opcji, klikam na plus, lupa i powiedziałam o drugiej jeszcze, o, o dwóch opcjach, czyli jeszcze ta druga. Po kliknięciu na videos wpiszę tutaj Poniatowski, Enter i wyskoczą mi wszystkie wyniki dla Poniatowskiego na YouTubie, czyli gdybym weszła na YouTube'a, wpisałabym to hasło, to też takie pozycje będą tutaj wyskakiwać i powiedzmy, że ten sprawdzony przeze mnie wcześniej filmik wciągam i to się automatycznie tutaj wgrywa. Działa to szybko. Tak naprawdę naszą największą pracą jest to, żebyśmy znaleźli ciekawe strony internetowe i samo przechodzenie, prze, przeciągnięcie tego na Padlet jest bardzo szybkie. Odkliknę i już to też będzie. Jak dzieci się już zapoznają z treściami, które, których oczekujemy, film, taki dobry film to jest około od dziesięciu do piętnastu minut, już nie, nie dłuższy, dlatego że to jest taka idealna pigułka wiedzy dla dzieci do zapoznania się. Dobrze jest sprawdzić ćwiczeniowo, co dzieci też zrobiły i na ten moment najszybszą, największą bazą takich ćwiczeń interaktywnych to ciągle Learning Apps i tutaj polecam na plusie otworzyć nową kartę, wpisać Learning Apps. Tam learning apps kropka org to największa na, tej, <laughs> na ten moment taka powszechna baza. Można oczywiście sprawdzić poprawność na tej stronie, czy, czy wszystko tam z, takiego, z takiej propozycji nam odpowiada. To, co też ważne, to oprócz sprawdzenia, na ten moment tak, jeśli chcemy szybko przygotować te materiały, to dobrze byłoby skorzystać po prostu z gotowców. Jest to taka strona internetowa, która jeszcze umożliwia nam tworzenie własnych quizów, nawet dodawania klas, można też wiele rzeczy y, sprawdzać, czy dzieci to robią, czy nie, to w kolejnych filmikach myślę, że opowiem. Natomiast na ten moment to Learning Apps y, będzie, myślę, najlepsze.